No tak wygląda moje mocowanie. <clears throat> Moje mocowania, moje mocowanie wentylatora. Od spodu to tak wygląda. Jest odizolowane od płyty. Zakładamy w ten sposób. I tu jeszcze muszę dotoczyć, dotoczyć takie nakrętki z mosiądzu. Ja to robię sześciokątnego mosiądzu. <clears throat> I to jest najpewniejsze. Tu nie ma prawa nic tego. Ja zaraz pokażę, o co mi chodzi, chodzi konkretnie. To jest stary jakiś tam dziadostwo. Na czym to pic polega, bo te komentarze to mi się śmiać chce, tak jakbym był ku-, kuźwa niedorobiony, że ja tego nie umiem założyć. Przecież to jest proste jak cep. To działa na zasadzie rozporowego kołka. Wkładamy w otwór, wiadomo, to się zagniata. Przekręcamy ten wynalazek i wciskamy i po prostu ten bolec w środku wchodzi w to i tylko cała rzecz w tym, że do czyszczenia czy, czy tam do zmiany pasty te, te kołki się lubią wycierać. I u, u kilku klientów, no moich znajomych, zaczął mu się wieszać komputer. O, tu jest chyba nawet data. dziewięćdziesiąty trzeci rok. To jest stara technologia, nic nie warta. I zaczął mu się wieszać komputer. <clears throat> I co się okazało, że jeden z tych kołków po prostu puścił, mimo tego, że było to zaciśnięte i wentylator lekko odstawał od procesora. No i kurczę, i w ten sposób procesor się grzał i komputer się wyłączał. I to, to jest o dupę roztrzaść. Jeden z komentujących mi napisał, że ja tego nie umiem założyć. No, śmiać mi się chce po prostu z tej osoby. To jest tak prosta sprawa jak cep. No, tu ja z-, zakładam to, zakładam na, e, tego nakrętki, palcami dokręcam i to jest cała robota. I to, to jest, ja używam to, w kil-, mam kilka takich tych chłodzeń, tu jest na miedzi, natomiast to jest Jakiś tam aluminium, gówno tam. Też szkoda po prostu tego zakładać. Twierdzi, że ten komentujący, że to jest oryginał, że tego, no wygłupia się. Wygłupia się człowiek. Tu ja mam taki następny, tylko to jest Della. No i widzicie, i tu są, to jest solidnie, już pomijając to, że to jest jakiś tam aluminium, bo mam też z miedzi. Może jak znajdę, to pokażę wam. I tu jest kurcza na śruby. Wkręcam w obudowę i to idealnie do, dociska. No i to jest chłodzone jakąś tam cieczą i tak dalej. No, tak to wygląda. No tu widzicie też, to jest bardzo solidny wentylator. Widzicie, na miedzi. Bo ja nie pamiętam, od jakiego to było komputera, ale nieważne, no. <clears throat> Naprawdę bardzo fajna sprawa, no. Tylko to jest chyba bezwentylatorowe. Tylko same z prostą, naprawdę nie wiem. Bo ja z czegoś to wyjąłem, ale z czego to nie pamiętam. A, dupa ze mnie. W środku jest wentylator. <laughs> Przez kable sterczą. Ja już jestem zdziadziałem już z, z pomysłami. To się odkręca, trochę upierdliwe. To się odkręca, żeby się dostać do wentylatora. Ale bardzo to z prostą pod światło. Widać tam, o, wentylator. No widzicie, to jest porządny, porządny radia, ten, do chłodzenia. To to jest badziewia, no. Do dupy roztrza. Nawet się ktoś nie, nie wygłupia, że to jest zajebiste, bo to jest kurwa oryginalne. To jest gówno, no. No dzisiaj byłem na giełdzie i kupiłem od znajomego ten kolumienka na, na Bluetooth. No i tego. I tu ma wejście, wyjście audio. Tu jest ładowanie. No tu jest włącznik. I to jest fajne, że tu jest mechanicznie włącznik, bo w tych nowych to jest włącznik od góry. I taki włącznik, tam jest taki układ scalony, który załącza się po naciśnięciu tam power czy jak tam. No i to działa. Naładowałem i hula elegancko. Zaraz włączymy, bo no.
No i tu już teraz jeszcze powiąż. Wszystko ok i play.
Nie, nie, nie czekaj, tylko żyj.
Wyłączę, bo tu zaraz na YouTubie to się doczepią, że także to hula naprawdę fajnie. Włączyłem. <clears throat> Tylko ta wkurzająca guma i trzeba będzie część zeskrobać, a resztę umyć, to by tego, to schodzi bardzo ładnie olejem. No rozkręcone to jest i baterię no zobaczymy, jak nie, no to coś pokombinuję, żeby dać zamiennik baterii. To znaczy nawet na zewnątrz, jakbym baterie litowo-jonowe dał, to, to fajna sprawa będzie. To na rower na przykład. Mamy odtwarzacz C D, taki mały, naprawdę bardzo fajny i można tu pod wejście tego i w czasie jazdy można sobie muzyki słuchać. No, no to by było tyle. No, kalkulator. <clears throat> Biorę takie coś. Takie kalkulatory w kurwa lizie jakiś ciołek. To się sprzedaje. No teraz pomijając to wszystko, znalazłem na śmietniku takie coś. Z tym, że jak włączyłem, to ten wyświetlacz, bo to jest lampa. To jest kurczę na tego. Ludzie różne rzeczy z tego robią. I tu były dwa kondensatory. Jeden z nich był wypuchnięty i drugi, no można powiedzieć, trzeba, bo dwie sztuki są. To jest sto mikro na czterdzieści woltów i trzeba je wymienić i to będzie hulać. No i tak, także takie rzeczy to sprzedają się. Mnie to jest niepotrzebne, a też wiem, że z tego robią e, licznik, e, licznik na przykład uzwojenia nawijają, czy jak tam, i, i to pokazuje e, ilość nawiniętych zwoi. Fajna rzecz to jest. No nic, w poniedziałek trzeba będzie iść, bo nie miałem takich kondensatorów na czterdzieści woltów i trzeba będzie to wymienić i przygotować do pracy.
W sobotę byłem na, <clears throat> na składnicy złomu i pojawiły się takie, takie narzędzia. No to to jest wiadomo, co to jest, że to jest do, <clears throat> do podparcia taki nakiełek stały. To jest pewnie do ustawienia materiału i tak dalej. Jak ma otwór jakiś i tak dalej, bo to nie jest obrotowe. Teraz tak, wiertło w idealnym stanie. To jest siedemnastka, stożek M K dwa, a to jest stożek M K trzy. Tu jest też kiełek jakiś tam. To jest w idealnym stanie. Tam uchwyt. <clears throat> Ta ośka to jest od polskiej wiertarki. Nie pamiętam jaki model. Od tej dużej wiertarki uchwyt jest ok. Potem jest taki stożek. Stożek, z tym, że ten stożek to chyba był roz, rozbebeszony z uchwytu obrotowego, znaczy ze stożka, Boże, z nakiełka obrotowego. I to będzie, no jest dobre tam coś by wypoziomować. Potem tu <clears throat> jest taka malutka sercóweczka, z tym, że tu ktoś wziął to, ale tu można dokombinować taką nasadkę i z zakręconą śrubą i do tam małych elementów. I teraz to mnie zastanawia, bo jak byłem dzisiaj na giełdzie, a niedziela jest, i tam jest taki gość, który sprzedaje tego typu rzeczy i pytałem go, do czego to jest zastosowanie. A on mnie zaskoczył i powiedział, że moletownica. Ręce opadają. No. Chciał chyba się popisać. Jaka moletownica, jeśli wkładam to na przykład w konik i wkładam materiał w uchwyt, no to jak? Namol- <clears throat> namoletować coś. Nawet gdybym tu coś dał, no to jak? W ten, w imak. No to dla mnie takie, wstydził się pewno, że nie wie, do czego jest i do czego to jest, bo to jest M K trzy, M K trzy. Jakbyście wiedzieli, do czego to jest, bardzo bym prosił o... Mnie to się przyda wbić do konika, prawda, i tu przejechać czujnikiem i zobaczyć, czy konik jest w takiej czy w innej pozycji. Jedynie tylko do tego celu. A do czego to jest, naprawdę nie wiem, bo tego nie używałem. Także nie wiem. <clears throat> Człowiek nie wszystko wie, także proponuję, żebyście mi coś doradzili, do czego to służy.
Jakieś pewnie coś pomiarowego, ale zgaduję. To będzie chyba nawigacja. Tak mi to wydaje się, bo jest karta. Karta jednogigowa. To kurde. No dobra, mniejsze z tym. A to co? E, dwanaście woltów i jeden amper. Potem tu jest jakiś tam <clears throat> nowizna. A, już wiem. No ale to to no. Ciul mi. Tu zobaczymy. Na razie muszę to rozpakować i zobaczyć, co to za... Dobra. <clears throat> Tu jeszcze taki na złomie kupiłem za, tego ładowarko zasilacz. To jest od kamery, od sonówki. D C out osiem, D C out osiem i cztery wolta, jeden i pół ampera. To jest do starszych modeli. A wtyczka jest taka, z takim środkiem. <clears throat> To było jeszcze we folii. O, tu jest jeszcze ta tasiemka, bo ja tak owinąłem. Nowizna. I w pełni sprawna oczywiście. Teraz powracając do, do tej nawigacji. Ona niby załącza się, a co dalej, to naprawdę nie wiem. Zaraz pokażę, o co chodzi w tym. A, mordę. To jest na zewnętrzne zasilanie. W komplecie jest ten przewód do akumulatora i taka przystawka.
Ona chyba <clears throat> wygląda, jakby były pokrzywione te bolce, ale to idzie wyprostować. Dobra, podłączymy tą nawigację i zobaczycie, o co chodzi. Czy tu karta jest w tym, czy jej nie ma, to, to i tak działa tak, jak pokażę. No, ładuję. Ładowanie map i kończy się na tym. No i tyle. I tak to wygląda. I nawet gdybym kartę wyjął, to nic to nie daje. Ale działa. No i teraz bez karty. Być może, że na karcie nie ma tych map i dlatego do menu nie idzie się dostać. Ładowanie map ponownie. No i to koniec zabawy.